Hej, cześć! Um. Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. I ogólnie to ja mam na imię Luna. I na tym kanale będą się pojawiały różne serie, różne D I Y i różne challenge, wyzwania, będą też ze znajomymi i ogólnie będą takie różne filmiki. Jeszcze nie wiem jakie. To jest taki, no, powitalny tak jakby odcinek, żeby powitać Was tutaj na moim kanale. Mam nadzieję, że mnie przyjmiecie dobrze. Będą też się pojawiać openingi y, z różnymi L P S-ami, mm, jakieś może tak jakby vlogi, y, tak jakby serie typu Pamiętnik Księżniczki czy coś takiego. Niekoniecznie akurat Pamiętnik Księżniczki, ale tego typu serie będą. I w sumie nie wiem, co mam tu mówić, dlatego że no, to jest powitanie i chcę Was po prostu powitać na tym kanale, żebyście mogli zasubować mój kanał oraz zostawić łapkę w górę. Więc no, filmiki będą się pojawiały codziennie, chyba że coś mi wypadnie w... w... Czy ja zawsze muszę się mylić? Więc no, tak jak mi coś wypadnie na przykład, nie wiem, będę gdzieś jechać lub coś, jakaś szkoła i tak dalej no to wtedy wiadomo, nie będą codziennie filmiki. Ale i tak będę się starać dla Was robić codziennie filmy, bo tak jak mówię, będą tutaj codziennie filmy, więc no to w sumie tyle, co chciałam. Bye! Jak to się wy-, jak to się wyłącza? Już się wyłączyło? No dobra, chyba tak, idę.